Jak korzystać z podręcznika interaktywnego Magnet? Podręcznik interaktywny Magnet został przygotowany w taki sposób, aby można było go używać, wykorzystując każdy model tablicy interaktywnej, również modele mobilne, komputer stacjonarny lub laptop podłączony do rzutnika. Pod ikoną G, to jest Grammatik, użytkownik znajdzie zestawienie wszystkich reguł gramatycznych, ćwiczonych i omawianych w podręczniku. Wystarczy kliknąć na wybrane zagadnienie, aby przejść do strony, na której jest ono omówione. Pod ikoną W, to jest Wortliste, znajduje się interaktywny słownik niemiecko-polski i polsko-niemiecki. Można szukać słów zaczynających się na określoną literę. Można też wpisać słowo do wyszukiwarki i sprawdzić, czy znajduje się ono w słowniku. Pod ikonką Phonetic zamieszczono wszystkie obecne w podręczniku ćwiczenia fonetyczne. Pod słuchawkami dostępne są ćwiczenia i zadania z nagraniami audio, fragmenty filmów z serii Treffpunkt Berlin nawiązujące do tematyki rozdziałów, materiał filmowy z DVD Magnet dostarczający wiele informacji z życia codziennego młodzieży niemieckiej. Filmy dostępne są również bezpośrednio z poziomu spisu treści. Oprócz paska szybkiej nawigacji jest w aplikacji również tzw. pasek narzędzi. Przyjrzyjmy się dokładnie paskowi narzędzi i omówmy pokrótce jego funkcjonalności. Pisak w 10 kolorach. Zakreślacz w 10 kolorach. Gumka do ścierania. Lupa do powiększenia zawartości ekranu. Stoper pozwalający kontrolować czas wykonywania ćwiczeń. Klawiatura ułatwiająca wykonanie ćwiczeń interaktywnych. Przesłona to jest narzędzie pozwalające na pokazanie wybranego fragmentu ekranu. Narzędzie do kasowania ostatniego wprowadzonego znaku. Narzędzie do kasowania wszystkich zmian na ekranie. Podręcznik interaktywny Magnet jest podzielony na rozkładówki. Te z kolei na aktywne ekrany, to znaczy ćwiczenia. Ćwiczenia i zadania interaktywne oznaczone są strzałką. W celu wykonania wybranego ćwiczenia należy najechać kursorem na tzw. obszar aktywny i kliknąć w dowolne miejsce tego obszaru. Ćwiczenia opatrzone nagraniem oznaczone są słuchawkami. W oknie ćwiczenia znajdują się trzy ikonki. Umożliwiają one sprawdzenie odpowiedzi, poznanie odpowiedzi prawidłowych, wykonanie ćwiczenia od nowa.
W tym ćwiczeniu należy ułożyć poprawne zdania, łącząc fragment zdania z lewej kolumny z odpowiednim fragmentem z prawej kolumny. W tym zadaniu uczeń uzupełnia tekst, przeciągając odpowiedni wyraz z tabeli. Aby rozwiązać to ćwiczenie, uczeń wybiera z listy rozwijanej prawidłowe uzupełnienie tekstu. W podręczniku interaktywnym Magnet zdigitalizowane zostały również ćwiczenia na mówienie. Elementy interaktywne w tego typu ćwiczeniach z pewnością uczynią je bardziej atrakcyjnymi dla uczniów. Życzymy przyjemności i owocnych wyników pracy z podręcznikiem interaktywnym Magnet.